Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie w naszym klubie Sanacja. Dzisiaj będziemy mieli wykład wybitnej poetki, prozaiczki, scenarzystki, jednocześnie doktora nauk humanistycznych, panią Donatę Marię Dominik-Stawicką. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry Państwu, tak, witam wszystkich.
Dzisiaj <clears throat> będziemy mieli wykład na temat książki, którą napisałaś chyba niedawno skończyłaś.
Tak, to jest moja najnowsza książka, ona się ukazała, premiera była w grudniu ubiegłego roku. Książkę pisałam przez lato, wrzesień, październik to były starania o wydruk, a w grudniu już się ukazała i była premiera.
No, tytuł Bartosz, rycerz Wielkiej Polski. Przyznam się szczerze, że dosyć jest pokaźna, bo prawie 400 stron. Czy to rzeczywiście był rycerz Wielkiej Polski?
Tak, to był rycerz Wielkiej Polski, ponieważ Bartosz Wetzenborg, herbu Tur, był najwybitniejszym polskim rycerzem do czasu Zawiszy Czarnego. A Wielka Polska to po prostu Polonia Magna, czyli określenie naszego regionu Wielkopolski. Stąd się właśnie wzięła nazwa Wielkopolska. I był to nie tylko wybitny rycerz, ale i dyplomata. W czasach Jagiełły wielokrotny poseł do Zakonu Krzyżackiego. W czasach Kazimierza Wielkiego, u schyłku panowania Kazimierza, również jeden z ulubionych rycerzy tego naszego wielkiego króla. Poza tym starosta odolanowski, starosta kujawski i wojewoda poznański już w czasach Jagiełły. Wybitna postać, bardzo ciekawa i jest o niej sporo naukowych tekstów, natomiast nie ma powieści. Moja powieść jakby otwiera szlak dla kolejnych może utworów o Bartoszu, może filmu, może dramatu. W każdym razie jest wart upamiętnienia, bo miał życie naprawdę barwne i ciekawe.
Mnie zastanawia to, że dzisiaj Odolanów jest dosyć taką małą miejscowością w porównaniu do Ostrowa.
Dokładnie.
I dziwię się, że Bartosz żył w Odolanowie akurat, a o Ostrowie wtedy nie było chyba za bardzo co słychać, prawda?
No nie było. Ostrów się w powieści pojawia dwa razy. Był wtedy nędzną wioseczką na bagnach, bardzo biedną zresztą. Aczkolwiek no, oddałam to Ostrowowi cześć, ponieważ jest to wioska czysta, zadbana, mimo że biedna.
A Odolanów jest już miastem. Miastem, które lokował zresztą samowolnie Bartosz w 1373 roku, ale już wcześniej był ważnym miejscem na naszej mapie, ponieważ był tam zameczek, w którym rezydowali książęta wrocławscy, bratankowie Bolka Srogiego. Także Odolanów był ważniejszy od Ostrowa, no i jeżeli starostwo odolanowskie, które obejmowało rzeczywiście tereny mniej więcej dzisiejszego powiatu odolanowskiego.
Cieszymy się zatem, że taki rycerz mieszkał w okolicy Ostrowa obecnie, aczkolwiek wówczas Odolanów był znanym miejscem na mapie Polski.
Tak, tak. Bardzo, bardzo, bardzo znanym już.
A mało tą historię, jak gdyby, mało jest znana ta historia, szczególnie w Ostrowie, mieszkańcom Ostrowa.
Więc warto, żeby czytelnicy książkę zakupili, przeczytali i dowiedzieli się co nieco o właśnie sąsiednim, w końcu leżącym dziś na terenach naszego powiatu mieście Odolanów. Występują tu również znane przecież miejscowości. Są i Nabyszyce, i Wierzbno, i Skrzebowa. Tutaj właściwie poruszam się po całym terenie dawniejszych ziem należących do odolanowskiego starostwa.
Powiedz mi, czy, bo wspomniałaś tutaj o Zawiszy Czarnym, czy Zawisza Czarnym to był uczeń Bartosza, czy Bartosz był uczniem Zawiszy Czarnego?
Raczej Zawisza jest dużo młodszy, raczej Zawiszę szkolił Bartosz Wetzenborg, czyli ten mój Bartosz z Wielkiej Polski. Zawisza pojawi się w drugim tomie, który będzie nosił tytuł Stachna córka Bartosza.
Czyli można powiedzieć, że na słowie
Tu Zawisza jest dosłownie tylko <clears throat> wspomniany w dwóch jakby fragmencikach jako młodziutki rycerz, którego szkoli Bartosz.
musiał go bardzo dobrze wyszkolić, skoro do dzisiaj znamy to powiedzenie, że na słowie Zawiszy polegaj,
Tak.
znaczy, przepraszam,
Na słowie harcerza polega jak na Zawiszy.
polegaj jak na Zawiszy, to można by powiedzieć, że na słowie Bartosza polegaj, na słowie harcerza polegaj jak na Bartoszu. Przepraszam.
Różnie mogło z tym Bartoszem być, ponieważ on był wierny rzeczywiście i słowa dotrzymywał danego Piastom. To był rycerz Piastów, rycerz piastowskiej dynastii. Zresztą król Kazimierz był jego pierwszym i umiłowanym królem, on go pasował na rycerza. I Bartosz po śmierci Kazimierza będzie bronił jego testamentu. To jest potwierdzone historycznie. Bartosz będzie chciał, żeby na tronie polskim zasiadł Piast, a nie Andegawen. Starcie z Ludwikiem. Na początku Ludwik, żeby ugłaskać Bartosza, mianuje go starostą odolanowskim, potem jeszcze kujawskim, ale Bartosz jest niepokorny i szybko z Ludwikiem popada w konflikt. Także Ludwik nasyła na niego wojska węgierskie, które oblegają Odolanów, które pustoszą kilka bartoszowych majętności, ale Odolanowa nie zdobywają. Bartosz obronił Odolanów i jego bunt przeciwko jednemu z najpotężniejszych monarchów ówczesnej Europy to jest rzeczywiście coś niesamowitego.
Ale potem Bartosz przyczyni się, że na tronie Polski zasiądzie Jadwiga. Proponował będzie co prawda, żeby jej małżonkiem był Piast, książę Siemowit, ponieważ Janusz jest już żonaty. Ale w końcu przekonany przez Spytka z Melsztyna pogodzi się z Jagiełłą i Jagiełło, gdy pomówi z Bartoszem, a ponieważ jest wakat na stanowisku wojewody poznańskiego, mianuje Bartosza wojewodą poznańskim. Mało tego, będzie Bartosz aż do swej śmierci prawą ręką Jagiełły.
Czy Bartosz umiera, czy ginie w boju, czy bierze udział w bitwie pod Grunwaldem?
Nie, nie zdąży, ponieważ umiera w 1393 roku.
O.
Bartosz umarł 3 miesiące po powrocie z misji, z jaką został wysłany do Krzyżaków. I ta śmierć jest bardzo dziwna. Nie znalazłam dokumentów, jak umiera. Ja po prostu stworzyłam na bazie prawdopodobieństwa taką opowieść, że został przez Krzyżaka zraniony zatrutym sztyletem i umarł. Ponieważ Bartosz jako rycerz silny, krzepki, zdrowy, nagle umiera. Ta śmierć jest bardzo nagła i dlaczego po powrocie od Krzyżaków właśnie? A zalazł im za skórę niejednokrotnie.
No, być może w grę wchodziła trucizna.
Tak, może podana w jedzeniu. Ja wymyśliłam, że był zraniony, skaleczony lekko zatrutym sztyletem.
Zatem polecamy Państwu książkę Bartosz, rycerz Wielkiej Polski. Jest mi niezmiernie miło Cię tutaj gościć w Sanacji, ale jednocześnie miło mi również, że startujesz z naszego Komitetu Wyborczego Samorządny Ostrów w okręgu drugim, miejsce numer 5.
5, tak.
Prosimy Państwa zatem o głosy na panią Donatę Dominik-Stawicką. I bardzo się cieszę i mam nadzieję, że będziemy wkrótce gościć Cię z drugą częścią tej książki.
Dziękuję. Tak, jest już w trakcie pisania Stachna córka Bartosza. Trzeci tom będzie nosił tytuł Synowie Bartosza, więc powstanie trylogia. I jeszcze ciekawostka, jest nagrywany w tej chwili audiobook. Książce patronował medialnie Kurier Ostrowski, audiobookowi też. I audiobooka nagrywa znany aktor Andrzej Hausner, który grał króla Kazimierza w Koronie Królów.
No to coś dla mnie, ponieważ ja uwielbiam słuchać w samochodzie audiobooki, to czas jakoś bardzo miło leci, a bardzo interesuję się historią, więc taka pozycja w mojej bibliotece <laughs> jak najbardziej zagości.
Ja myślę, że też warto jest powiedzenia, że posłowie napisał profesor Jasiński, znany mediewista, on był takim też konsultantem. I jeżeli on stwierdził, że nie ma usterek, nie ma błędów, że wykorzystałam wszystkie istniejące dokumenty i oparłam się na źródłach z epoki, no to jest największy dla tej książki komplement, jaki może być.
No cóż, bardzo się tym bardziej cieszymy, że taka wybitna poetka prozaik, a jednocześnie można by powiedzieć, że pisarz historyczny.
Mam nadzieję, że tak. To znów recenzent mojej książki, profesor Biliński, napisał, że już się zaliczam do epików historycznych. Więc to jest dla mnie ogromny komplement. To jest profesor z Uniwersytetu Wrocławskiego, zresztą mój promotor niegdyś.
Szanowni Państwo, zatem zapraszamy na wykład pani Donaty do sanacji.
No ja mam nadzieję, że ostrowianie, mimo że to jest o rycerzu z Odolanowa, książkę przeczytają.
No, wydaje się, że powinna być to pozycja w każdym domu.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.